Mistrzu Wu? Gdzie jesteś?
Cole, patrz!
Bramy portalu?
Czy to Królestwo Chmur? No to wiemy, dokąd prowadzi.
To chyba mysterium. A to kraina zgubionych rzeczy.
I Ninjago! Nasz dom.
14, 15, 16. Brama do każdej z krain? To może być pierwsza próba.
O, czemu akurat próby, co? Czemu nie jakieś stwory? O, albo smoki. Smoki to ja lubię.
Musimy chyba wybrać drzwi. Tylko który?
16 drzwi do 16 krain?
Całkiem możliwe, ale niech zgadnę. Wybierzemy nie te i skończymy w krainie wiecznego bólu.
O, wszystko bym teraz oddał za ten miecz.
Spokojnie, wymyślimy coś. Mistrz Spinjitzu potrafi.